Cześć, jesteście na kanale Kraina Zabawek, a za chwilę zobaczycie Tomka w Zatoce Piratów z serii Tomek i Przyjaciele od firmy Mattel. Tym razem Tomek znajduje się w Zatoce Piratów, gdzie czeka go wiele niespodzianek, a także będzie miał okazję odnaleźć ukryty w środku skarb, ale nie będzie to takie proste, bo będzie musiał najpierw pokonać swój bardzo długi szlak. Nasz główny bohater już jest przygotowany i stoi na torach. Jest on jak zwykle w kolorze niebieskim razem z numerem 1. Tu możemy zauważyć jego słodką, szarą twarz, a do niego jest także przyczepiony specjalny żółty wagonik, który również możemy odczepić. Na samej górze naszego szlaku jest przyczepiona żółta flaga oznajmiająca nam, że jesteśmy na terenie piratów, ponieważ jest tu przyczepiona specjalna szara czaszka, a trochę niżej znajduje się ruchomy dźwig, za pomocą którego Tomek będzie mógł zabrać ukryty w środku skarb. Tomek właśnie wyruszył w swoją pierwszą podróż i już na pierwszym zakręcie czyha na niego niebezpieczeństwo, a jest to ruchoma żółta czaszka, która ma nawet specjalne wycięcia w kształcie oczu. Ale Tomek jedzie dalej, aż na sam szczyt Zatoki Piratów, aby mógł bezpiecznie dotrzeć na miejsce. Teraz czas na największe niebezpieczeństwo, na najbardziej stromy zjazd, jaki jest w Zatoce Piratów, ale Tomek sobie z nim również poradził. Przejechał teraz przez brązowe ruchome drzwiczki i może rozpocząć kolejną przygodę. Pod kamieniem Tomek znalazł ukrytą skrzynię skarbów. Możemy zauważyć, że jest ona całkiem spora, głównie brązowa. Bez problemu można ją też otworzyć, aby zobaczyć ukryte w niej złoto. A teraz załadujemy ją na wagonik Tomka. Teraz Tomek zabrał już ukryty skarb i chce wrócić, jednak za pomocą haku piraci ponownie go wykradli. Ten zestaw wygląda naprawdę świetnie. Mamy tutaj wiele pomysłów na kolejną podróż dla naszego Tomka. Może on również odkryć ukryty skarb i szybko uciec przed piratami, którzy będą chcieli mu go odebrać za pomocą specjalnej ruchomej dźwigni. A jeśli film Wam się podoba, koniecznie go zalajkujcie i zasubskrybujcie kanał.